Jak ja patrzyłem wtedy, co mam robić, to nie widziałem żadnego sensu. Miotałem się między fizykę, którą bardzo kochałem, ale niestety fizyka mnie nie bardzo kochała. I po 4 latach zrozumiałem, że ja Nagrody Nobla w fizyce nie dostanę. Ja byłem ambitny i nie chciałem się zgodzić z tym, żeby być średnim. Myślę, że fizykiem średnim bym został. Nie byłem beznadziejny. Niemniej to nie było moje prawdziwe powołanie. I ktoś z moich profesorów tak mi mądrze powiedział mi, że był fizykiem, a nie psychologiem. Powiedział mi po egzaminie, bo pana to chyba tak bardziej interesuje człowiek pochylony nad przyrządem niż to, co ten przyrząd mierzy. I rzeczywiście pomyślałem, to takie proste, rzeczywiście mnie człowiek interesował bardziej. Dlatego studiowałem filozofię. Ale wie pan, to były 10 lat studiów wszystkiego razem, więc 10 lat poczucia, że jest się ciągle w dołkach startowych, że się jeszcze nie ruszyło, już inni ruszyli. Ja jeszcze byłem w miejscu i ogromnie się, strasznie się tym martwiłem. Miałem poczucie, że jestem na progu katastrofy, że za chwilę całe moje życie się rozsypie. Ja się ciągle siebie samego pytam i każdy z nas chyba pyta się, co to jest życie spełnione, co to jest życie udane. Widzi pani, gdybym, żeby tak powiedzieć coś serio, bo oczywiście rozwiane włosy, szum wiatru w głowie, niebo gwiaździste, to są takie oznaki, które kojarzą się <clears throat> z tym, co pani nazwała szaleństwem. Ale ja jestem bardzo ostrożny. Proszę pani, życie jest strasznie ryzykowną przygodą i utrzymanie pozycji pionowej graniczy z cudem. Coś takiego, no można o tym powiedzieć przyrodniczo, coś nienormalnego się stało, żeśmy te przednie łapy podnieśli do góry i ta ciężka głowa jest na szczycie dosyć wąskiej podstawy. Człowiek jest przeznaczony na to, żeby się wywrócić, żeby leżeć. A tymczasem, jeżeli stoimy, to to jest cud jakiś, że potrafimy stać w pozycji pionowej.